Rozpoczynamy. Pierwsza połowa zaczyna Bayern. Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. Shinji Kagawa. Jest szansa na groźną akcję. Ależ wspaniała okazja. Strzela! Ależ piękna bramka. Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie. Mario Götze. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Uderza! Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Shinji Kagawa. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Spójrzmy, sędzia pokazuje czerwoną kartkę.
W takim zagraniu nie można spodziewać się było czegokolwiek innego.
Kel. Dostrzegł partnera. Casio. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Fantastyczna interwencja. Stanął na wysokości zadania. Zażegnał niebezpieczeństwo. Durm. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Blisko pole karne, może strzelać. Casio.
Achtung! Gelbe ausgeschossen Bälle müssen wieder zurück ins Spielfeld geworfen werden.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Dann gilt es nur eine Minute.
Czy to dobra okazja? Kilka centymetrów niżej i byłaby piękna bramka.
Fußball spielen ist
Bayern Monachium, cała historia, legendy, Franz Beckenbauer, Uli Hoeneß, Gerd Müller, Lothar Matthäus, no mógłbym tak wymieniać tutaj bez końca.
Masz rację, tych gwiazd światowego formatu było pełno. Ja wyjątkowo dobrze wspominam Klinsmanna i tę taką kontrowersyjną postać Olivera Kahna. Ale wydaje mi się, że ten stary Bayern, który trzykrotnie zdobywał Puchary Europy, Beckenbauer, Miller, był lepszy od tego dzisiejszego, który nawet siedem zero w półfinale pokonał w dwumeczu faworyzowaną Barcelonę.
Erik Durm ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Ależ walka o piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Zobaczmy, będzie rożny dla Bayernu. Jest okazja! Swoją interwencją wyjaśnił wszystko. I będzie rzut rożny dla Bayernu. No przejął, ale nie opanował piłki. Znów piłka poza boiskiem i znów rzut rożny. Czy to strzela? Ale niewiele brakowało. Durm. Reus. Sebastian Kehl.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. Pierwsza połowa poza nami, no i widać wyraźnie było, że jeden z zespołów gra w osłabieniu po tej czerwonej kartce.
Meine Damen und Herren, verpassen Sie nicht das Interview mit dem Bundestrainer in der Halbzeit.
Tak, tym bardziej, że była zupełnie bezsensowna. I teraz pytanie, jak zmienić taktykę w sytuacji, kiedy trzeba bronić się w dziesięciu.
Przed nami druga połowa tego meczu. Lewandowski. Lahm. No i Lahm. Blisko pole karne. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Bardzo dobra postawa bramkarza. Znakomicie zachował się przy tym rzucie rożnym. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Casio. Czy to wykorzysta? Kagawa. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Kolejny atak kończy się bramką. To dowód na to, że nie tracą koncentracji pomimo prowadzenia.
Golkiper był bezradny. Z takiej odległości nikt się nie myli.
Miller. Casio. Łukasz Piszczek. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Erik Durm. Reus.
Katastrofalne pod... Ale ślicznie uderzył! Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję.
Trudno w to uwierzyć, ale to dopiero pierwsza jego udana interwencja.
Shinji Kagawa. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Gündogan. Kehl. Wybiega na pozycję. Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. Strata w środkowej strefie boiska. Shinji Kagawa. Bayern Monachium od linii bocznej. Ribéry. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Czy to wykorzysta? Strzela! Piękny gol! Prześledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Oglądamy bramki. Szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Wspaniałe podanie, ale szansa. Wybija, oddaje strzał. Nie, nie, on dzisiaj jest nie do pokonania. Kolejna znakomita obrona. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Götze. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Czy uderza? Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Mecz zakończony, wygrana cztery do zera i słowa uznania dla zwycięzców.
Liebe Autofahrer, bitte beachten Sie beim Verlassen des Parkgeländes, dass auf dem gesamten Gelände die Straßenverkehrsordnung gilt.
Wynik mówi wszystko.
Vielen Dank.
To było bardzo jednostronne widowisko.